Siemaneczko widzowie! Dzisiaj będziemy grali z Glorkiem Rywale i na starcik LK. Przywitaj się, Glorek.
Siema.
Tak, dzisiaj gramy Ranked!
Co?
No dzisiaj gramy Ranked i lecimy.
Nie. No dobra, niech ci będzie.
A co? A przecież ty kochasz Ranked, tak?
No dobra, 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 dobra.
Ja pierdzielę.
Dobra.
Ja. Co za bej... A, co ja mówię?
Właśnie, co ty mówisz? Dobra, ja sobie oglądam premierkę moją.
No, nie wiem. Nie wiem, ja się chyba zmieniłem. Chyba jeszcze trzeba zmienić mój profil. Nie?
Dobra, let's go, lecimy, lecimy! Dobra, o nie!
Od razu konstrukcja, kur...
Dobra, ja biorę, jak będzie... Dobra.
Shit. God Blade sobie biorę. I czas na Balisonga, kurde! Kurde, słabo oni są. Ale my lepsi, my mamy lepsze levele, co nie? No.
Dobra, oni też wzięli nóż.
Co? No już wygrywają. Dobra, dawaj, dawaj na noże. Nie chcę z tymi... Nie chcę bawić się w kotkę i myszkę.
Dobra, dobra, dobra.
Że uciekamy. Ej, miał być na noże! Miał być na noże! Dobrze! Jeszcze ten słabiak. No ale miało być na noże.
I co, ja jestem słaby, więc mogę we wszystko. Dobra, chodź.
No jak jesteś słaby? On też ma kara, on też ma balisonka?
What? Ej, on musiał komuś podarować jakąś rzecz.
No i ma trapa.
Ładnego. Ja mam trapa tego na...
Zabiłem!
Dobrze. Jeden u mnie jest.
S?
Dobra, ja lecę.
To zabił mnie.
Aha!
Co? Nie, nie, proszę, Kubik, z tego nie rób. Nie rób mi tego, proszę cię, nie rób mi.
Ale że czego?
No jak? Ziomek dobry jest. Dawaj łuk, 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 łuk.
Już. Ale to nic nie daje, ja już go zabiję chyba.
O nie. Dobrze, dobrze jest, Kubik. Dziękuję ci bardzo.
Ja.
Boże, potrzebuję cię.
A ile ty masz tego? A ile ty masz procent do Silvera 3?
Bardzo dużo, bardzo. Bo ja dopiero zacząłem Silver.
Ej, dobra, dobra, zabijemy najlepszego.
Dobra, ja go porobię z łuku.
XD.
Chodź, chodź.
90 już zadałeś mu? No.
Już prawie z krzesła spadłem.
Dobra, to ja już robię, to ja robię Mołotow, Perfamost.
Dobra. O nie, zginę.
Idziemy już.
Leczę się. Leczę się.
No nie!
O nie. Zostałem samemu. Dawaj, Tymek. Tymek, dasz radę. No weź go, traf tymi.
No dobra. Dawaj, Glorek. Dla ciebie jeszcze.
Co nie, ja się bardzo boję tego Rankeda. Minus 17. Dobrze, nie straciłem. Dziękuję ci, proszę. Kochy. Co za chochy.
Czemu ty się ciągle boisz?
Bo ja lubię Ranked, uwielbiam Ranked. Bardzo bym...
Ja też uwielbiam.
Bo... Bardzo lubię.
No ja też lubię. Nie słyszysz?
Słyszę, słyszę.
No.
Arena. I co blokujemy?
Ale słabi. Słabi, słabi. Bum, bum. No, jest! Tak, jest! Dzień.
Ale usunęli ci twoje ulubione pistoleciki.
A ja mam flaję tutaj.
A, no tak, flara.
No bo flaja obija się.
Fajnie.
Dwa.
Aha, granatnik mają, ale już dead jeden.
A ja muszę się uleczyć?
Jakiego ja... Ty widziałeś, jak ja to szybko zrobiłem?
No, szybko to zrobiliśmy.
No przeze mnie.
Bum. Bum. Jeden tam idzie. Tu jest.
Ja muszę zabić tego, który ma granatnik. Ty się zajmij tym.
A który ma granat? Który ma granatnik?
Nie wiem. A ten fioletowy? Dobra.
Dobrze. Zabiłem go. Tam jest na górze. Tam jest.
Dobrze!
Co za debilek.
32 sekundy. Chyba.
Dawaj, odpalaj.
Kurde!
Oj, kurde. Dobrze.
Nie ma leczenia! Dobrze!
I ja tak lubię. Takich, co dają wygrać. Takich lubię. Jeden wyszedł.
Jeden wysiadł. Kurde. No wyszedł ten,
I to miał granata.
który miał granatnika.
On straci swoją ten. On straci już, wiesz. Albo neta mu wywaliło.
Nie, on...
Drugi tu jest. Zamroził mnie.
Zostaw go! O!
Nie, nie.
Shit, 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 shit!
Nie radził. Dobra. Obiłem mu tylko.
50? I kolejny.
I bum, miś nie żyje.
Wygra... W 20 sekund.
Już 32.
17%. 32, o! Dobra, lecimy jeszcze raz, co nie?
Dawaj.
Dawaj tu!
Let's go, bro. Looky, looky, look.
Ja w ogóle bardzo bym chciał zdobyć tego crossbowa, arc crossbowa.
Ja go chcę, ale go nie zdobędę.
Crossbowa, ach, crossbowa. Co to jest?
No jak się wejdzie do 200 playersów w top w sezonie pierwszym w topce, wtedy dostaniemy go. Ty teraz wiesz?
Myślę, że będą dobrzy, bo jeden ma napis Sigma. No i blokujemy snajperkę.
Snajpa?
No. Bóg. To shotgun i Players Life.
Dobra, Burst Rifle. Burst Rifle jest dla mnie dobry.
Nie. Epek, epek.
No, ja biorę Burst Rifle.
To... I medyk, dobra.
Ej, ja chyba słyszałem, że jakoś...
I
Ej.
chłopcy zapomnieli zablokować medyka.
<laughs>
Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, tutaj na bank będą.
Oni mają flamethrowera? Aha, no! To się spodziewaliśmy to jego. Właśnie to
Lecz.
on miał flamethrowera. Tego, którego zabiłem.
Lecz się pewnie.
Dobrze! Dobrze!
Dobrze, oni też wezmą Epega na bank.
Ja biorę, ja zawsze mam Burst Rifle.
Stuwa. Tam są? Ej, co?
Zostaw mnie tym flamethrowerem, Boże! Nie, nienawidzę tego flamethrowera.
Pomagam. Dobra, leczę się. Spokojnie, ogarnę to. Jestem koks.
Zobacz, zginiesz. A nie.
Jestem pa, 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 pa. Bum.
No widzisz, co ten debil zrobił?
O, ty! No super, załatwi mnie z pistolecików.
Bierz pistoleciki.
Biorę, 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 biorę.
Dobra, to trzeba się zabawić, kurde.
Dobra, chodź tu.
Musimy najpierw zabić tego, który ma flamethrowera.
No, ja też sobie kupię.
I w ogóle on mnie ciągle atakuje!
To chodź za mną. Mówiłem.
Za tobą.
A! No prawie!
No nie.
No super, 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 super. Ja właśnie zbieram na flaytera.
Exogan. Ja też będę zbierał.
Do ciebie idą. Już pomagam.
Wiem właśnie. Ej, dobra, ten, który ma flamethrowera, został mało. Ma mało, ma mało.
Nie! No mało już.
No widzisz!
Ja kupuję, ja zbieram na Flightera.
Ja też.
Koniec, kropka.
Ja też. Dobrze, że sobie kupuję za miesiąc Kiban. Ale nie ten legendarny.
Biłem 60 temu. Zginąłem, dobra. On ma 60, dobrze.
Dead?
Drugi jest chyba tam. Tam jest. Nie. Tam jest.
No!
Dobrze? Ostatni 60. Nie. Dobrze. Dobrze, damy radę, Kubik, prawda?
Mam nadzieję.
Koksami jesteśmy, prawda?
No. Miejsce.
Jeden ma burst life, a drugi ma tego.
O no shit. Ej, a zadałeś tam temu? Zadałeś?
Zadałem trochę temu ból. Nie.
Jo, dobrze! Glorek fanato!
Dobrze, Kubik. Jest git. Jest git.
Dobra, nie chcę być. Wypadł stąd!
Drugi też ma Flightera.
On też ma? Nie.
Odpalił, no. Niestety ma.
No, brawa dla niego. Nie, ja też na Blox Boom chyba sobie kupuję też minigunowy bank. Nie ma? Dead jeden? Dobrze, patrz! Dobra, sudden death, czyli... Nie, jak się...
Wygramy to, wygramy to. A jak nie, to
Po prostu musimy ich odpychać. My musimy ich po prostu odpychać.
się zablokowałem prawie.
Kurde, kolejny... Nie, no RPG jeden.
Ginę.
No i to wtedy giniemy.
Przegramy już.
No bo w ogóle nie zadaliśmy im HP. A jednak zadaliśmy. Brawo! Zaraz, zaraz dam mu Elkę, bo ja nie chcę z nim grać. Masz Elkę. Pa! Nie mają Elki XD, LOL. Jesteś Elkiem.
Dobra, dawaj. Poczekaj, poczekaj chwilkę. Jest w końcu mamy pas. Mogę odebrać klej. Jest.
Ale nie wiem, czy to na tyle. Dobra, widzowie, przepraszam was za to, ale niestety to już na tyle. Pożegnaj się, Glorek i ja.
Pa, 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 pa.
Pa, pa widzowie.